Dominik Tudryn i Julia Zarzecka w utworze Time of My Life.
Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you.
'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you.
I've been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me.
We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy.
Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember,
You're the one thing
I can't get enough of.
So I tell you something.
This could be love, because I had the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth,
and I owe it all to you.
Zostajecie, zostajecie, kochani. Julia i Dominik. Pięknie, pięknie. Dominika, ty tak trochę się wstydzisz, co? Jak ona na ciebie patrzyła pięknie.
No wiem, że patrzyła, wiem.
<laughs> Strażacy odważni ludzie, ale wstydliwi. Edyto.
Kochani, zanim przejdę do was, pozwólcie, że zwrócę się na chwilę do naszego dyrygenta i do naszych cudownych muzyków. Proszę państwa, to było genialnie wykonane. Genialnie wykonane. Naprawdę.
Wielkie brawa dla nich. Orkiestra pod batutą Daniela Nosowicza.
Dominiku, bardzo urocze było to, i to mi się jeszcze nie zdarzyło, że podczas duetu nie wiedziałeś, czy patrzeć w oczy mi, czy Julii. I tak widziałam taki, taki rodzaj zakłopotanie, że właściwie śpiewasz duet z Julią, ale może fajnie by było ze mną. Więc na wszelki wypadek, żeby sobie nie odcinać takiej możliwości, śpiewałeś czasami do niej, a czasami do mnie.
Ja bardzo chętnie z obiema jeszcze raz bym zaśpiewał.
A teraz, kochani, jeszcze na chwileczkę do Julii.
Dobrze.
E, moja droga, byłaś takim światełkiem na scenie i to było wspaniałe, więc gdzieś to było takie bardzo spójne energetycznie. Barwy moim zdaniem świetnie dobrane w tym utworze, ale staram się dosłuchać takich partii solowych, bo jestem bardzo ciekawa, jakby w ogóle zabrzmicie solowo. Bardzo, bardzo mi się podobało to wykonanie.
Dziękujemy bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję również.
Hirek Wrona.
Wyjąłem płytę, której obawiam się, że nie znacie, ale polecam wam obojgu.
Ale rarytas.
To jest King and Queen.
Pasuje do nich.
Tak. I to jest płyta Otisa Reddinga nagrana w duecie z Carlą Thomas. Możecie znaleźć dzisiaj w różnych serwisach streamingowych, posłuchać tej płyty i wtedy zobaczycie dopiero, o czym mówię. To jest absolutnie dla mnie, jeśli chodzi o duety, numer jeden w historii muzyki. Ta płyta właśnie.
Dobrze, czas na Bartka.
Dominik, jesteś świeżo po mutacji, czyli twój głos jest bardzo, bardzo nowy.
Mutacja? Właśnie skąd się bierze mutacja?
Tak.
Bo tylko u mężczyzn, tak?
Prosta sprawa.
Jest.
To jest spowodowane tym, że nam, y, facetom, w pewnym wieku zaczyna wyrastać taka chrząstka, która potem zmienia się w jabłko Adama.
O Boże.
I to jest coś, co nam tak wystaje z szyi, a wam nie.
Straszne to jest, przepraszam.
No naprawdę, patrz.
Poczekaj, zobaczymy, czy...
Musimy się z tym zmierzyć jakoś.
Nie, nie masz. Nie masz.
Ale to jest bardzo ciekawe, ja, na... ja właśnie się zastanawiam.
Wtedy struny zaczynają szaleć. I teraz, to jest bardzo, bardzo ważne, co powiem. Intonacja, szczególnie przy takich głosach jak twój, ma bardzo duży wpływ na barwę. Barwa jest intonacją, a intonacja jest twoją barwą. I na tym etapie, na jakim jesteś, jest jedna jedyna barwa, w którą jeśli trafisz, będziesz zawsze idealnie czysto. Ale jeżeli trafisz w barwę, która nie będzie A, tylko o, będziesz zjeżdżał. Musisz na to uważać, okej?
Ocena. Dobrze, świetnie, hit. Edyta.
Ponieważ było troszkę niedociągnięć intonacyjnych, wiem, że one znikną, bo dzisiaj mamy pierwszy odcinek. Na dzisiaj powiem dobrze, to było dobre.
To było dobre.
Dziękujemy.
Bartku?
Dobrze.
Czyli to było dobre zdaniem Bartka, naszego drugiego jurora, i Hirek Wrona.
Świetnie.
Wielkie brawa. Dobry, dobry i świetnie. Na początek, moim zdaniem, bardzo dobrze. Julia, Dominik, dziękuję wam bardzo serdecznie.